Kontynuacja działań. Dalej budujecie cegła po cegle, według planów, ten budynek. Ten budynek to wasz życiowy cel, wasza misja. Kontynuujecie dotychczasowe działania, ale nie są to tylko jakieś chwilowe pragnienia, tylko plan waszej duszy na całe życie. Kontynuujecie go. Ale tej duszy wcale nie widzicie, ona jest od was odwrócona. Wasze wibracje są dużo poniżej jej poziomu. Więc wy nie wiecie, nie czujecie, nie spodziewacie się nawet, że to, co robicie w życiu, związane jest z waszą duszą. To są jej plany. Arka Przymierza. Podpisaliście ważną umowę na to życie. Kontrakt z samym źródłem. Chcąc, nie chcąc, będąc świadomym czy nieświadomym, ten kontrakt realizujecie. Cegła po cegle. Boski uzdrowiciel. Jeżeli tego potrzebujecie, taki pojawi się w waszym życiu. Bardzo dobry lekarz, który was uleczy, ale ten kontrakt ze źródłem mówi o was, że to wy jesteście boskimi uzdrowicielami. Macie moc, by uleczać siebie i innych. I to jest wasza misja, wasza droga, wasze zobowiązanie. Uwalniacie się od karmy. Te kule u nogi, karmiczne energie, które spowalniały wasze ruchy, nie pozwalały się rozwijać, to wszystko odchodzi. Łańcuchy zerwane, uwalniacie się. Odwrócony Budda odkrył prawdę, odkrył swoją misję, przeznaczenie. Wstaje spod tego drzewa i idzie. Jest ogromna szansa, że coś odkryjecie. Pod natchnieniem. Może przeczytacie jakąś książkę, coś usłyszycie i odkryjecie nową drogę życia dla siebie.
Ale serce piramidy pokazuje, że ten czas jest dla was trudny. Nie macie dla siebie przestrzeni, czasu, samotności, wolności, by tę misję w tej chwili realizować. Dowiecie się, co robić, ale jeszcze nie będziecie mieli czasu, by to robić. Ale to jest okres przejściowy, o tym mówi ta karta odwrócona, więc się tym nie martwcie. Wasze duchowe rodziny, opiekunowie także są odwróceni jak wasza dusza, więc ciężkie wibracje w was jeszcze są. Pomimo tego uwolnienia się od karmy jeszcze nie doszliście do siebie, jeszcze jest za wcześnie. Ale wy ten szczyt osiągniecie. Karta powodzenia, sukcesu i szczęścia. Ale to jest wasza ciężka praca. Nie dostajecie nic za darmo. To wasza ciężka praca doprowadzi was na ten szczyt. Wyższego szczytu już nie ma. Możecie wszystko. Musicie już tu i teraz wiedzieć, że to, czego pragniecie, osiągniecie. Macie siły i środki. Do dzieła. Dziękuję Tobie za subskrypcję, lajka i komentarz. To był przekaz dla Ciebie.